No, także obrządki porobione, wszystko porobione, akurat yy, wszystko jest zrobione, to co było trzeba zrobić koło domu. Bierzemy się za siewy, yy, dalej w sumie siewy kukurydzy. Yy, już chłopakom posiałem, usługi porobione, pieniążki wzięte. Teraz będę siebie, sobie w końcu siał, ale jest tutaj ze mną też Dominik. Yy, pomaga mi, bo będzie mi uprawiał. Tu jest jeszcze taki bałagan trochę i w ogóle nie, ale to będzie trzeba wywieźć obornik, ale to już czasem. Dominik przyjechał, pomógł mi pięknie, ładnie.
No, siema, siema, widzę, że nagrywasz.
Siema, siema. No pewnie.
Siemano, witam wszystkich.
No, tutaj będzie mi uprawiał pięknie.
No, wziąłem czwórkę. Trzeba się odwdzięczyć, nie?
No. No wiadomo.
No, ja żem tu już zapiął, jak coś to ten, to, mo to można jechać.
<laughs> Dobra, dobra. No, to pojedziesz za mną, ja ci pokażę gdzie.
Dobra, dobra.
No dobra, to my lecimy szybko do John Deere'a. Yy, I lecimy siać. No, u mnie szybko zasiać kukurydzę i to było na tyle w tym roku. Jeszcze buraki też siałem Arturowi, więc, yy, więc trochę dłużej zeszło, miało być szybciej u mnie. W ogóle widzicie, tu już wiaty nie ma. Chłopaki wyrozwalali wszystko. Mm, w sumie to i dobrze. Yy, w końcu coś się dzieje na gospodarstwie, tu już jest rozebrane. Tak samo pastwisko jest gotowe, także za niedługo będziemy krowy przewozić już do nowego miejsca. Już, o, jedziesz, dobra, jedziesz elegancko.
No jadę, jadę, ja. Cybi działa git, git, halo, halo.
Halo, działa, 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 wszystko pięknie działa.
No to super, super.
Hmm. Tam poorane jest, tam jest trochę nawiezione, to dobrze poruszać tą ziemię, ja se wsieję, potem i będzie elegancko.
No wiadomo, zawsze to lepiej niż worami przecież chciał nie będziesz, nie?
Wora, no. No tak, nie no, po usługach to tam się siało, nie, bo to tam nie zależało człowiekowi, ale...
Ja tam to ładnie ci pouprawiałem, nie?
No, no twoja, ty, ty to tam elegancko zrobiłeś na swoich polach, nie można powiedzieć, że nie.
Ale ja to tam, kurna, te kawałki ci duże takie dałem, a to tam widziałem sąsiad, to tam ci...
No, ale sąsiad to robił, robił takie małe gówna i potem no więcej było skręcania, zawracania niż tak naprawdę roboty.
A, na, na złości chyba to zrobił, nie?
No, a ty, kurde, <laughs> zrobiłeś duży kawałek, elegancko się jechało, znacznik się opuściło i robota szła, a nie tam takie picniki robienie.
Ja nawet ci powiem, że tak w sumie bardziej inwestuję w takie większe kawałki niż takie mniejsze, bo takie mniejsze to bawienia i bawienia.
No, jeszcze tak jak kukurydza, jeszcze, no, jeszcze tak jak kukurydza czy coś, no to dużo lepiej na dużym kawałku.
A tak to jadę, wjeżdżam, no. Na dużym kawałku jadę, wjeżdżam sobie, robię na spokojnie.
Skubany tu jeszcze zaorał, przeorał drogę skubany.
Co on tu? Ja nie wiem.
Nie wiem, on, on się za bardzo rządzi, trzeba mu trochę ukrócić to.
O. Trzeba to zgłosić do takiego. Przecież ty sołtys jesteś, to ty chłopie, to to.
No, więc mówię, to jeszcze chwila, jeszcze zobaczę, co on robi, to jego ciągniki pójdą, ale do komor komornik przyjdzie zabrać to, co do niego należy.
<laughs>
<laughs> Też to, to, tutaj po, po lewej pole to ja tam ta, idę tam do ciebie.
No ta, no. To, to, to. Dobra, siadaj sobie pojeździmy, nie?
Już idę, już se wsiadnę.
Jeden przejazd przejedziesz.
Już se wsiadnę.
Tu czy do tyłu masz wsiąść, nie?
A, to tu stanę tylko.
Dobra. Tu sobie zajedziemy.
Widzę, turbinka założona, to gwizda.
No, powiem ci, że to z luksus to chodzi, nie tak, wcześniej po remoncie, teraz co innego jest, nie? To jednak, wiesz, przedtem była taka ledwo co tak kupiona, to taka była taka se, nie?
No, maszyna.
A teraz to odmalowana, ładnie wszystko jest, wszystko tak ma być.
No, no, no. No.
Silnik też zrobiony od nowa, więc luksus teraz to idzie, nie?
No, no. Idzie jak trzeba.
Zresztą słysz, słyszysz sam, nie?
No słychać, słychać.
No, leci tak trzeba.
Chodzi skubana dobrze.
No, tur też taki fajny, może jakiś taki nietypowy, nie? Mało znany, ale powiem ci, że dosyć ciekawy, mi się spodobał.
E, wa ważne, wa ważne, że robi robotę.
W dobrej cenie, w dobrej cenie kupiłem. Cenę na zaworze, no to, że dobra cena była, no to wziąłem, nie?
No, no, no.
No, także tak ten ma T osiemset, także no, bardzo fajnie, bardzo polecam, jak na razie się fajnie sprawdza.
Nie, to dobrze, dobrze. No, taki Ursus w takim, ta akurat oborowy.
No to jest taki, wiesz, to, to, ten tur to taki jest, tylko żeby tak paletę podnieść, czy coś tam przestawić gdzieś tam, czy coś tam, jakieś drzewo podnieść, czy tam do lasu jak jadę, czy coś tam na tej zasadzie jest, a tak to, to wiesz, to trzeba ładowarkę tam zobaczyć niedługo, ale to, ale to jeszcze tam nic nie będę zdradzał, ma co się, się chwalić, bo, bo ci powiem, że chłopie dużo dało mi to, że teraz tą firmę otwarłem swoją, nie?
No. No, no, no. Dobra, dobra. <laughs> No, usługi.
Jakby nie ta firma, to, to nie wiem, bo no nie miałem połowy rzeczy teraz, co mam teraz, nie?
No. Zmiany, zmiany, zmiany pozmieniane i...
O, tak naprawdę to dzięki, o, dzięki firmie dostałem, wiesz, dużo możliwości na dotacje i tak dalej i dzięki temu mogę inwestować, nie? Wiesz, niby, niby na firmę, na firmę, a jednak idzie też na gospodarstwo dla mnie, nie?
No, no, no. No tak, to, to racja.
No. Tak to bez tego to by nie było nic, tak ci powiem szczerze. Tak, wziąłem sobie teraz na przykład y, sadarkę na firmę, nie? Do ziemniaków.
No.
Poszedłem tutaj z takimi tam znajomymi z innej wioski też taką spółkę też, nie, właśnie na ziemniaki, że ja mi sadzę i będę kopał. No i tam szła taka spółka, że do, do wiesz, no wypożyczania i tak dalej, będzie taki sprzęcior jeden jest.
Nie, no to dobrze.
Także no to spoko, to wychodzi jak na razie. Się już fajnie obrobił w tym sezonie, to na dół tego. U Artura to na tą zasadziłem, ale chłopak co znowu poleciał takie małe, chłopie, za ci godą.
No, no, to ja nie wiem co on, on, on z nim, z nim coś jest nie tak.
Pamiętasz, że w tamtym roku ty kopałeś, nie?
No ja w tamtym roku kopałem sioną tam, masakra, to był taki przypicnik mały, takie nie wiadomo co.
No, no.
To, no dramat, to, to tak samo jak z kukurydzą w tym roku zrobił.
Ale chłopak to se grabi, grabi se ciągle. No bo sąsiad to.
No, se kupi sam, będzie musiał se sam kupić siewnik i sam se siać. Dobra, ja wysiadam, no i jadę teraz, ja se już wjeżdżam.
To co, wy-, wysiadasz? Dobra. No to na Sibisę jeszcze pogadamy.
Pewnie, pewnie. A wejdź fanfarami zatrąb.
A, chodzi pięknie.
<laughs>
Nie no, Ursusik fajnie chodzi, kopci, aż miło. John Deere też to tak puszcza dymek, ale to te ciągniki tak mają, to, to muszą puszczać dymek, jakby to inaczej. Yy, wszystko już poustawiane w siewniku mam i tak dalej, także nic, tylko opuszczać, zasypany też już jest. Yy, no i nic, zostaje nam tylko rozłożyć go tutaj elegancko, bo tak jak widzicie, jak dobrze pamiętacie, też miałem, ja miałem siewnik tak naprawdę czwórkę, ale do, miałem, ja jak kupowałem wtedy siewnik tą czwórkę, to od razu kupiłem dwie dodatkowe, dwa dodatkowe te sekcje wysiewające. No i teraz tylko wystarczyło przedłużyć tutaj kantownik. Czy nie, to jest w sumie profil cały zamknięty. Wystarczyło przedłużyć i dołożyć właśnie, zamontować z jednej i z drugiej strony. I tak oto takim sposobem mam szóstkę. No i wiadomo, dużo lepiej szóstką się sieje, takim John Deere'em, bo czwórką to no jednak dwie sekcje, dwa rządki więcej to już i tak jest dużo na każdym przejaździe, bo zrobię dwa przejazdy, to ja bym tamtym zrobił trzy, więc oszczędność jest i, i szybkość, jeśli chodzi o zasiew, a tak samo siewnik dużo nie potrzebuje mocy do, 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 do siewu, więc no spokojnie sobie John Deere daje rady. No tutaj od miedzy to trzeba dobrze zasiać, bo to chyba farmsonowe pole tam, to żeby widział, że ładna kukurydza. A no Ursus kopci pięknie, a założył tego na dach, to teraz będzie świecił po nocach.
Hmm. A to wiesz, zdrowy wydech, zdrowy wydech, nie?
No.
Przelocik taki fajny, ale powiem ci, nie jest taki głośny znowu ten przelot, taki nie myślałem, że będzie głośniejszy i tak dalej, ale to fajnie, tak, taki przyjemny pomruk, nie? Dużo w sumie ta czwórka nie robi, bo jedynie to, co przy oborniku będzie sporo robiła i tak dalej, ale to gdzie no,
No, no, no. Ja, ja muszę jechać po przyczepę kupić, bo kurde autosanką samą robić to do dupy. A już, już wypatrzyłem sobie jedną przyczepę, bo trzeba się wybrać.
co ty gadasz?
To tak kawałek stąd, ale no wezmę...
Hmm. A to transport most, czy będziesz jechał jak znowu Adiego, bo trzeba będzie jakoś zmawiać, czy jak?
Nie wiem, myślę, żeby jechać, bo pożyczę, pożyczę taką lawetę od znajomego. Busa z lawetą taką i skoczę, nie? Tam do, do ziomka to.
Mhm, mhm.
Bo ja na, na C mam prawo jazdy, no to tam na C to w sumie trzeba taką lawetę. Tak,
Najwyżej tego chyba, że z Młodpola by zamówił, czy tam co może tę lawetę.
chyba, chyba żeby z Młodpola dali lawetę i wyjechać. No zobacz, zobaczę jeszcze jak.
No.
Muszę się też z ziomkiem ugadać, na kiedy to by, jak, na kiedy to by dał rady. Nie, bo trzeba jakąś przyczepę zakupić, bo to kurde, jeżeli tą autosanką jedną to mało, a w tym roku już dużo, dużo, dużo więcej pola, a drugie to, że
No wiadomo, wiadomo, ja to, ja to, ja to teraz myślę do tego, do tej mojej kiper założyć, nie?
no, no, no pasuje, bo to <laughs> zwalać rękami.
No, no. W końcu, bo to teraz te ziemniaki mam, ci powiem, poroch, mam około trzydziestu hektarów ziemniaków teraz w tym roku.
No, no to konkret.
No, także, tak, żebym się troszkę rozwinął, tak w ziemniaki, żebym poszedł, to ci powiem, że no, trochę będzie tego ważenia na jesień. Także na jesień to ci tam będę chyba <laughs> po, po kukurydzy będę cię tam chyba na usługi brał.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Do mnie.
U mnie i tak będzie, u mnie i tak będzie trzeba kukurydzę też skosić na ziarko, bo w tym roku sieję jedno pole na ziarno, więc
<laughs> Na wożenie.
A, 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 a to spoko. No a to tam kukurydza, to, to nie ma problemu, nie?
No.
Ja ci powiem, że właśnie w, w tym roku mniej mam na ziarno, a właśnie więcej poszedłem w ziemniaki, nie?
No, no, no. Nie no, jak ci się udało z tą firmą i tak dalej, no to jest kozak, nie?
No, także zobaczymy. No, no, wiadomo, wiadomo, ja tam to wiesz, najwyżej tam jakoś sobie to rozwinie fajnie, będę miał to pewne, to jeszcze ciebie wkręcę sieczkarnią, bo ci powiem, że naprawdę to, że korzyści z tego potem, żeby się rozwinąć, to jest dużo więcej niż takiej normalnej, normalna ten, no bo to jednak inne, inne działalności, już możesz inne dotacje i tak dalej, a potem sobie możesz to wykorzystać, wiesz, nikt nie musi wiedzieć, nie?
No, no, no. No tak, kurde, nie rozłożyłem sobie znacznika, ale jakoś się wysiejemy. <clears throat>
A to tam wiesz.
No to dla, dla siebie to dla, dla siebie to trzeba jak najlepiej, nie?
<laughs> Zakład, zakładkę zrób dobrą. <laughs>
<laughs>
No zaś to wiesz. Chłopie, tu doganiasz mnie, to tu chłopie muszę nawijać.
No. No wiesz, cztery i pół metra, nie? Siewnik teraz w sumie.
A tu nie wiem ile ten tu ma, trzy?
Tam ma trzy i pół, trzy i pół, tak bierze ten kultywator dobrze.
O.
A no taki też pasuje kiedy co wymienić, ale na razie pieniędzy nie ma, bo Przyin- przyinwestowało się w, siano, w sianokosowe sprawy, to teraz, teraz trzeba odkładać.
No ja tam do Steyera takiego tego.
Jeszcze teraz te budynki, to wszystko niby tam dotację wziąłem i Natura dwa tysiące i z Prowu i tak dalej, no ale to, to jednak nie jest jeszcze, <clears throat> wiadomo, ze swojego też trzeba dosyć dużo dołożyć, ale jakoś się może uda pospłacać.
No, no. No wiadomo, no jak zainwestujesz teraz, to potem się to jakoś zwróci, nie? Lepiej inwestować niż a nie stać w miejscu, nie?
No, no wiadomo, wiadomo.
Wiadomo, też nie ma co też za bardzo, ale no. Stać w miejscu to też tak.
No, to też źle. Aj kurde, ale kopci skurczybyk, ja cię tu widzę teraz to.
No. Stamtąd widzisz.
No stąd widzę.
Kurwa, to chyba za dużo dawkę na pompie podkręciłem.
<laughs> Skubany.
Trzeba to coś sprawdzić.
Idzie, idzie.
Nie no. Przyjemny się zrobił ten Ursusik. Taki śmieszny.
No taki ciągnik zawsze dobry. Tak, do tura czy do czego to po co ci? Ja tam sztajerem i tak więcej robisz w polu praktycznie wszystko.
No, główne ciężkie prace, no to sztajer leci wszystko, nie?
No, no, no.
No, to to wiesz. Ten to jest taki no, pomocniczy, nie?
No.
Bym powiedział.
To typowo pomocniczy ciągnik tak naprawdę.
A tu pola, dobra. Nieważne, sam nie widzi.
No tam nie, nie przejmuj się. Ja tam, ja tam nie widziałem nic.
Dobra. Oj, jak tam sąsiedzi. <laughs> Kto pierwszy na górze?
Ha. <laughs>
<laughs>
Skubany wyprzedzi mnie. A trąbi, ale myśli, co, ja też mam.
A, moje ładniejsze to.
Ha.
Z innej firmy chyba brałeś, nie?
No. <laughs>
No to C B tam dobrze działa, nie? Wszystko git jest, jak tam chyba podłączyłem chyba git, nie?
A, C B, C B elegancko. A, dobry z ciebie elektryk nawet, takie te sprawy to. Do, dość, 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 dość zrobiłeś, dobrze, dość.
To dobrze. To, to choć, chociaż tyle. Chociaż tyle.
Ja ci, ja ci potem dam, dam tam GoPro, to ponagrywasz trochę takich ujęć, tam do filmu znowu będzie, co to.
No to zaraz tu mi się obrócę ten to. To jakoś to jakoś tu damy radę.
No i tu się ta, taką wstawkę się znowu wstawi do filmiku, bo żeby to co ciekawego było w tych filmach, a nie ino gadanie.
Tutaj sobie dojedziemy elegancko. No a tu powinno styknąć na to pole ziarna spokojnie, bo tak mniej więcej zasypię wszystko, to tak hektar obsieję, tu jest, tu jest, tu jest hektar pola. W sumie mam jeszcze dwie działki. Tu mam pięć hektarów kukurydzy na, na, na ten, na kiszonkę, więc to nie jest, nie jest dużo. Mm, więc myślę, że w przyszłym roku więcej będziemy już siać. Na pewno będziemy więcej w przyszłym roku, to myślę około dziesięciu hektarów, więc to już będzie konkret. No tak może konkret. Dla, dla kogoś to może być mało, ale dla mnie to będzie akurat dużo, bo no jak na takie gospodarstwo, gdzie <clears throat> tak wszystko stopniowo powoli robimy, no to to jest dobry moim zdaniem sposób. Yy, więc no miałem w tym roku siać dziesięć, ale musiałem przeznaczyć pola na trochę inne uprawy z powodu dotacji i tak dalej, jakie tam musiałem wywiązać się z paru spraw, więc wiecie, jak sprawa wygląda, nie? Nie jest tak łatwo, jak już się bierze jakieś zobowiązania, jakieś z Unii coś, no to są takie zobowiązania, że no trzeba je, trzeba je spełniać niestety. Dobra, to co, widzimy się już potem. Teraz coś jeszcze ponagrywamy takich ujęć i, i będzie tacy.
Je sais que je ne peux pas t'oublier. Tu as dit bonjour madame, and I'm going crazy. Tu as dit salut chérie, I want you to save me. Tu as dit bonjour madame, I'm going, going crazy. Tu as dit salut chérie, I want you to save me. I want you to save me, save me, save me, and I'm going crazy.
No i siewnik, siewnik umyty. W tym roku zasiał już wszystko, co trzeba było. Podosiewane. U mnie zasiane, u chłopaków podasiewane. Elegancko. Yy, dobrze, bo już no, jest, widać, że jest już późna wiosna, już fajnie tak się lato za niedługo będzie robił, bo jest dwudziesta godzina, a, a jeszcze naprawdę fajnie słońce świeci, jeszcze jest naprawdę pięknie. Mnie to mega cieszy, bo można więcej roboty zrobić. Drugiego też jeszcze trochę te schodki z tego wymyję brud. O, dobra. Yy, siewnik za chwilę pojadę sować tam z tyłu do wiaty. <clears throat> Tylko zgaszę Johnnego, jeszcze idę tam popatrzeć. Yy, czy chłopaki, no nic tu nie zmieniło się za bardzo.
Yy, mają też mi przywieźć chyba za tydzień, za tydzień mają już przywieźć materiał yy, tu do roboty z tym wszystkim, ale jeszcze musimy to rozmontować, więc nie wiem, jak to pasowało. Pierwsze zdjąć dach i tak dalej, potem to porozbierać i wywieźć. Zobaczymy. Też szykuje się obory, prze, yy, obory yy, szykuje się krowę przewieźć właśnie tam na to pastwisko, też niedługo pokażę, bo to też będzie wyburzone, także no będzie się działo. Także naprawdę zostaje tylko na chwilę obecną te budynki, no a tutaj to wszystko zniknie. Projekt już gospodarstwa nowego mam. Naprawdę moim zdaniem wygląda ciekawie. Musiałem wziąć kredyt, bo musiałem na przebudowę, ale moim zdaniem warto było. Także no zobaczycie, zobaczycie z czasem. Jak wam się podobał vlog, no to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcja. Jeśli jesteście nowi, to oczywiście no suba zostawcie, a jeśli możecie, to napiszcie coś fajnego w komentarzach, jak wam się podoba taka teraz y, forma vlogów, że jest trochę pod muzykę i tak dalej. Czy wam się to podoba i no, czy czekacie, jak będzie wyglądało finalnie gospodarstwo, bo moim zdaniem po tym, co widziałem po zdjęciach w projekcie, to to będzie naprawdę kozak. No, także to było na tyle. Ja lecę jeszcze schować tego yy, siewni tam do tyłu. Yy, muszę, przywy- muszę zrzucić tę słomę, bo słomę wyrzuciłem na, na świnie, muszę sobie zrzucić i dać yy, krowom ostatnie belki. No i co, widzimy się na kolejnym vlogu, także trzymajcie się, cześć.